Cześć! W tym materiale chciałbym pokrótce przedstawić najnowsze wcielenie Hyundai'a i trzydzieści. Do testu otrzymałem samochód z roku dwa tysiące dziewiętnastego z silnikiem jeden cztery o mocy stu koni. Auto na tą chwilę możemy kupić za niespełna sześćdziesiąt tysięcy złotych. W zamian otrzymujemy samochód klasy średniej, niższej, który oferuje bardzo dobre właściwości jezdne oraz bogate wyposażenie w cenie nieosiągalnej u konkurentów. Ciekawostką jest to, że Hyundai i trzydzieści był pierwszym z całej serii samochodów oznaczonych nazwą i, które na rynek wprowadził Hyundai. Hyundai i trzydzieści nie jest może samochodem, który powoduje przyspieszenie akcji serca. Jego zadaniem jest przede wszystkim zaoferować możliwie jak najwyższą funkcjonalność, przestronność i wystarczającą dynamikę przy zachowaniu akceptowalnego poziomu ceny. Najnowszy i trzydzieści jest jednym z pierwszych samochodów Hyundai'a zbudowanych według europejskiej myśli technicznej i co ważne, firmie udało się sprostać zadaniu. To bardzo ważne, gdyż wielu producentów, w tym Koreańczycy, próbowali sprzedawać samochody zbudowane według dalekowschodnich wytycznych, niestety z niewielkim powodzeniem. Stylistyka nowego i trzydzieści wyraźnie uderza w typowo europejskie gusta. Jeśli chodzi o zawieszenie, Hyundai i trzydzieści jest samochodem zestrojonym bardzo komfortowo. Skuteczność, z jaką wybiera nierówności, jest naprawdę imponująca, a co najważniejsze, robi to bardzo cicho. Hyundai i trzydzieści prowadzi się bardzo statycznie i bezpiecznie, ale o sportowych zapędach nie ma tutaj mowy. Najnowsza generacja Hyundai'a i trzydzieści jest bardzo dojrzałym, europejskim samochodem. Nie ma tutaj również mowy o kontrowersyjnej stylistyce, choć przód auta zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Oferta silników jest wystarczająco szeroka, a w dodatku zawiera jednostkę wolnossącą, którą tak cenią sobie polscy klienci. Testowane auto jest wyposażone w taką jednostkę i według mnie w zupełności wystarcza, aby sprawnie napędzać to autko. Dużą zaletą jest obecność najważniejszych aktywnych systemów bezpieczeństwa, nawet w najniższej wersji wyposażenia. Zawieszenie Hyundai'a i trzydzieści jest, jak już wspomniałem, zestrojone bardzo komfortowo, co wyjątkowo podkreśla rewelacyjne wyciszenie jego wnętrza. Jak już wspomniałem, auto jest bardzo poprawne i Koreańczycy bardzo szybko się uczą. O ile pierwszy Hyundai i trzydzieści był udanym autem, to już jego kolejna generacja osiągnęła najwyższy europejski poziom i klienci naprawdę byli zadowoleni. Jeśli chodzi o aktualną generację, poprzeczka została postawiona jeszcze wyżej i jak widać inżynierowie spisali się na medal.
Po krótkim pierwszym zapoznaniu się z nowym Hyundaiem mogę spokojnie powiedzieć, że oto mamy interesującą i wartą rozważenia alternatywę dla niemieckich konkurentów. Samochód ten nie ustępuje już poziomem wykonania, wyglądem czy wyposażeniem swoim niemieckim czy japońskim odpowiednikom. A przy tym wciąż zachowuje swój dotychczasowy atut. Powtórzę po raz kolejny, rozsądną cenę. Samo wnętrze samochodu pod względem ilości miejsca dla pasażerów plasuje się w czołówce. O ile z przodu przestrzeni dla kierowcy i pasażera jest tyle, ile w przeciętnym samochodzie klasy kompakt, o tyle osoby podróżujące z tyłu mogą cieszyć się największą ilością miejsca wśród kompaktów. Wsiadając do środka Hyundai'a i trzydzieści dostrzegamy stosunkowo prosty, ale dzięki temu bardzo funkcjonalny i łatwy w obsłudze kokpit. Na dole znajdują się przyciski do obsługi klimatyzacji. Obok lewarka skrzyni biegów umieszczono zarządzanie komfortem foteli oraz sterowanie najważniejszymi funkcjami: zmiana trybu jazdy, dezaktywacja systemu start and stop oraz włączanie-wyłączanie czujników parkowania. Jeśli chodzi o motor jeden cztery, posiada moc siedemdziesiąt cztery kilowatów, a licząc w koniach mechanicznych moc wersji Hyundai'a i trzydzieści jeden cztery wynosi równo sto koni. Silnik jeden cztery jest rzędowy, posiadający cztery cylindry o pojemności tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych. Na każdy cylinder w silniku Hyundai'a i trzydzieści przypadają cztery zawory. Podsumowując, według mnie prezentowane auto można uznać w pełni za niemieckie, choć to oczywiście typowy Koreańczyk. Samochód bardzo mnie zaskoczył, największym jego atutem jest bardzo komfortowe zawieszenie oraz niskie zużycie paliwa. Średnia z trzystu pięćdziesięciu kilometrów wynosi aktualnie sześć przecinek dziewięć litra. Proszę o Wasze opinie, komentarze dotyczące najnowszego wcielenia Hyundai'a. Dziękuję za uwagę i proszę o Wasze subskrypcje.